Moi drodzy, Jay był w Powstaniu Smoków przez naprawdę bardzo długi czas nieobecny. Na początku praktycznie w ogóle go nie było, potem mieliśmy w cudzysłowie ala złego Jaya, następnie Łotra i teraz w końcu mamy Jaya, który ponownie będzie ninja, a przynajmniej na to wszystko się zanosi. I co ja mam tutaj na myśli? Ano całą przemianę postaci Łotra, bo jeszcze jako Łotr Jay zaczyna w drugiej części trzeciego sezonu, aż do właśnie ninja, może nie takiego kompletnego, nie takiego w pełni, ale zdecydowanie bliżej teraz Jayowi do ninja niż do jakiejkolwiek jego wcześniejszej wersji, czy zupełnie nowej odsłony. Powiem wam, że jak raczej nie była to moja ulubiona postać do tej pory, przynaj- przynajmniej nie w Powstaniu Smoków, tak średnio mi to siadało, całościowo uważam, że zrobione zostało bardzo płytko. Tak, w tym trzecim sezonie naprawdę jestem zauroczony tą postacią, w sensie takim, że uważam, iż Kevin i Doc postarali się tutaj nieco bardziej, napisali ją znacznie lepiej niż do tej pory, szczególnie właśnie całościowo w tej drugiej części trzeciego sezonu. Od takiego łowcy nagród do postaci, która współpracuje z ninja, ale tylko dla konkretnego celu, dla pieniędzy, jemu nie zależy tam na niczym innym, prawda? I tam mamy te momenty, kiedy widać, że Jay rzeczywiście mimo wszystko ma tą roztrzaskaną duszę, że te rany po strzaskobrocie, że tak to ujmę, nie są w pełni zagojone, że jest taki brutalny, chytry, wpada na pomysły, na które ten stary Jay nigdy by nie wpadł. Pomysły, które szokują również samych ninja, w szczególności Nię, która właśnie o tej roztrzaskanej duszy wspomina. Jest taki oschły, chłodny, obojętny, ma wy- wywalone na swoich przyjaciół, w cudzysłowie, liczy się dla niego po prostu tylko i wyłącznie kasa i czysty zarobek. Mimo to nasi protagoniści się nie poddają, szczególnie właśnie jego Nia, która robi wszystko, co tylko może, żeby przypomnieć mu, kim tak naprawdę jest, żeby sprawić, że Jay ponownie będzie Jayem, tym, którego ona zna i kocha. I chcąc, nie chcąc, być może po prostu kłamstwo dla Jaya, bo to dla Jaya jest kłamstwo powtarzane tysiąc razy staje się prawdą, on zaczyna się zmieniać na przestrzeni tych kolejnych wydarzeń i kolejnych odcinków. Zaczyna powoli wracać ten ninja, którego mieliśmy. Wiadomo, to już nie jest ta sama postać i nigdy nie będzie, ale mimo wszystko ta iskierka nadziei na coś takiego właśnie w nas się budzi, jak oglądamy odcinki, a w Jayu pojawia się takie światełko pośród tego mroku. Kulminacja tego wszystkiego jest w samym finale, w odcinku dziewiętnastym i dwudziestym, kiedy to Jay decyduje się ratować Nię przed Zarektem, który no prawdopodobnie zrobiłby z niej niezłą miazgę. Ona tam krzyczy, Zarekt używa na niej strzaskobrotu i wtedy wbija Jay jak rycerz na białym koniu, pokonuje mistrza nieszczęścia i mówi Nii, że o, on tak tylko przechodził obok tej jaskini, to nic specjalnego, nie śledził jej i w ogóle. Nia się śmieje i na koniec się przytulają, a co najlepsze, Jay nie ma nic przeciwko temu. Czuje się owszem troszkę nieswojo, ale tego przytulasa odwzajemnia.
Nie pulta się już nawet o to, że Kai wspomina o nim jako ninja i przeprasza go, że uważał go do tej pory za najgorszego ninja i że miał na myśli Cola. Jay zawsze mówił, że on nie jest ninja na takie właśnie zaczepki, a teraz nic o tym nie wspomina. Wręcz zadaje takie typowe dla tego starego Jaya pytanie, że co? Co, co powiedział ten Kai? No właśnie, już tej przyczepki do tego słóweczka ninja nie ma. Także to są, moi drodzy, naprawdę całkiem niezłe informacje. Tym bardziej, że po całej zakończonej akcji Jay decyduje się wrócić z nimi do klasztoru, jak oni tam chcą sprawdzić, co się dzieje, prawda? To nie jest tak, że on bierze tam tego mecha swojego i zamierza iść gdzieś dalej w swoją drogę. Nie. On biegnie właśnie z nimi, mimo tego, że teoretycznie nic go z tym klasztorem i ninjasami nie łączy. Także uważam, że jesteśmy na naprawdę dobrej drodze i Jay jako ninja w przyszłym czwartym sezonie już do nas wróci. Może nie w tej samej formie, ale jednak. Dajcie znać, co sądzicie. Ja dziękuję pięknie. Hej!